osiemnastego czerwca, dwa tygodnie temu, otworzyliśmy festiwal Open City, Otwarte Miasto, festiwal sztuki w przestrzeni publicznej Lublina. Bardzo podniesieni faktem, że kilkunastu artystów i artystek oraz dwa kolektywy artystyczne mogą tutaj pokazać swoje prace, a nawet przy okazji tego festiwalu je wyprodukować. I rzeczywiście prace działały, były jakby składały się na pewną całość. Tutaj na placu po Farze były dwie prace odnoszące się jakby do dwóch innych, do dwóch różnych kręgów kulturowych i jedna do problemu pamięci, bo związana była z, mówię była, bo właśnie mimo, że stoi jej, jej jakby to powiedzieć, fizyczna, fizyczna forma, to nie ma już treści. Jedna była pro, związana z problemem pamięci, ze społecznością żydowską, która stąd jak ze wszystkich miast wyparowała podczas drugiej wojny światowej. To jest luneta Karoliny Breguły, z której można było zobaczyć daleki brzeg Izraela. Znaczy, można było fizycznie zobaczyć film, patrząc przez okula, okular lunety z sympatycznie nas pozdrawiającymi ludźmi. Ta praca została zniszczona pierwszej nocy, kiedy została pozostawiona bez ochrony. Trochę na nasze ryzyko, bo chcieliśmy dzisiaj właśnie e, zrobić materiał, zobaczyć, jak ona funkcjonuje, zapytać ludzi, co myślą o tym, jak interferuje tutaj, no ale nie udało się, dlatego że dzisiejszej nocy właśnie została ona zdewastowana. Ktoś najwyraźniej próbował się do niej dostać, zniszczył okular, ukradziono kabel, odcinając go brutalnie. No, taka to smutna dola. Tutaj na e, ruinie kościoła farnego e, znajdowała się instalacja Akademii Ruchu, rzut poziomy, pokój dzienny, pokój czyniący. Polegała na nałożeniu na ruiny kościoła farnego, czyli pozostałości po uświęconej wspólnocie, kościele, e, rysunku, jakby deweloperskiego rysunku mieszkania, tylko uczynionego z e, grubej kantówki. Tytuł rzut poziomy, pokój dzienny, pokój czyniący. Pokój dzienny to living room, zrozumiałe, ale skontrastowane z inną przestrzenią podpisaną pokój czyniący. To już z Biblii.
Do prac odnoszących się do problemu pamięci, do przerwania tutaj ciągłości kulturowej i ekonomicznej spowodowanej wymordowaniem społeczności żydowskiej Lublina, należała praca, właśnie należy jeszcze praca Ronena Eidelmana, artysty z Izraela, który odszukał w archiwum w Tel Awiwie fotografię Żydów lubelskich i potem w takich wydrukach to umieścił je na murach, opatrując różnymi dymkami. Praca się nazywała Coming Out i na przykład tutaj na tym dymku, jak sądzę, było napisane, jakim Żydem jesteś. To znaczy w zasadzie każdy mógłby sobie znaleźć Żyda, który mógłby być, bo przecież i był to człowiek elegancki w rzędowym garniturze, i jakiś typ charakterystyczny, i działaczka związkowa, i, i młodzież, skauci. Też nawiązując do tego szukania korzeni, do tej nieświadomości, w jakiej pozostawali często ludzie wychowywani przez polskie rodziny, czy też ludzie, którzy wychowali się, w których rodziny ukrywały swoje pochodzenie, należały takie dymki jak czy twoja babcia mamrotała przez sen w jakimś obcym języku? No, tutaj widzimy to, co zostało z, jed z jednej jego fotografii. No właściwie nie dziwimy się, tego, tego w większości polskich miast należy się spodziewać. Tutaj chciałbym podkreślić, że rejon Starego Miasta był zamieszkany głównie przez społeczność żydowską, o czym duża część mieszkańców zapewne nie wie, może nie ma świadomości, więc sądzę, że ta praca była dosyć potrzebna. Kolejna praca Ronena Eidelmana, kolejna fotografia, tym razem młodzież skautowska, żydowska, z Haszomer Hacair zapewne. I pytanie, czy czułeś się zawsze inny od swoich przyjaciół? Z mostu łączącego Stare Miasto z zamkiem e, widzimy miejsce, gdzie przed wojną e, istniała e, dzielnica żydowska i stał też dom Jakuba Icchaka Horowica, widzącego z Lublina. Jarosław Koziara na miejscu eliptycznego placu, który się tutaj teraz znajduje, stworzył świecące oko cadyka. Pracę, która swoim rozmiarem zmieniała skalę. Przypominała, że Lublin jest, całe miasto jest zbudowane na planie człowieka. Jakby oko, które świeci, wysyła ten intensywny promień w te wyższe regiony, co bardzo dobrze moim zdaniem dopisywało się do legendy o Horowicu i do pamięci o tej dzielnicy, o tej całej społeczności, która stąd została przemocą wyrwana.
Stoimy przed pracą Petera Russella ze Szkocji, archeologika lubelska. Peter Russell często wykonuje tego rodzaju prace archeologiczne, dość płytkie zresztą, w przypadkowo wybranych miejscach. I potem ich wyniki prezentuje na takiej e, tablicy, gdzie podzielonej na materiał, wiek i sektory.